Hej, hej, witajcie z tej strony Olchus. Witam was w szybkim newsie, w którym chciałbym potwierdzić wszystkim osobom, które będą oglądały ten film, to co potwierdziłem wczoraj na moich mediach społecznościowych, czyli w zakładce społeczność, facebookowej grupie, Instagramie i TikToku. To już oficjalne, moi drodzy, premiera nowego sezonu czwartego Miraculous z polskim dubbingiem już czwartego października o godzinie osiemnastej na kanale Disney Channel. To naprawdę fantastyczna wiadomość dla osób, które nie mogą doczekać się ponownie usłyszeć Marty Dobeckiej, czyli polskiej Biedronki, oraz Maxa Bogumiła, polskiego Czarnego Kota. I właśnie, co z nimi? Jeśli dobrze zauważyliście, to plakacie, który teraz widzicie na ekranie, jest przez nich podpisany. Sam robiłem zdjęcie, moi drodzy, więc spokojnie, mogę wam to potwierdzić. Na samym początku sierpnia wspomniałem, że jadę do Warszawy, lecz nie zdradziłem dokładnego powodu mojego wyjazdu, ale patrząc na to wszystko, chyba możecie już połączyć fakty, prawda? Dlaczego spotkałem się z Martą i Maxem? Dlaczego to spotkanie miało miejsce w stolicy naszego kraju, w Warszawie, w studio S D I Media? Dlaczego to wszystko ma związek z nadchodzącą polską premierą sezonu czwartego Miraculous? Na ten moment mogę jedynie powiedzieć, że wraz z tą dwójką i Disney Polska przygotowaliśmy sporo niespodzianek odnośnie polskiej premiery. Na razie nie mogę niczego zdradzać, ale jest to największe przedsięwzięcie, jeśli chodzi o promocję nowych odcinków w naszym kraju. Do października kawałek, więc mocno wyczekujcie nowych informacji na moich mediach społecznościowych. Warto również zaznaczyć, że ta informacja pojawiła się na stronie T V N Media w zakładce aktualności, na której również można wyczytać, że premiera sezonu czwartego zawita z aż trzynastoma premierowymi odcinkami, więc zapewne Disney będzie je puszczał chronologicznie, a to znaczy, że w październiku możemy dostać po polsku odcinek piąty oraz dziewiąty. Odcinki, o których na razie ani widu, ani słychu, a są naprawdę bardzo pożądane. Co z resztą odcinków czas pokaże. Na razie cieszmy się, że premiera sezonu czwartego z polskim dubbingiem już czwartego października o osiemnastej w Disney Channel. Oczekujcie niespodzianek, jakie dla was przygotowaliśmy, a ja się z wami żegnam. Udostępnijcie ten film, zostawcie kciuka w górę, komentarz, czy się cieszycie i subskrypcję z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi, by być na bieżąco. Nasz cel to ćwierć miliona. Ja byłem Olchus i do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale. Bye bye.